Będzie dzisiaj, moi drodzy, trochę więcej o tych, którzy ciągle, wydawałoby się, podstawiają Jezusowi nogę. Będzie także o tym, który mało tego, że podstawił nogę, on doprowadził do śmierci najbliższą osobę. Kto nie czytał pierwszego czytania, to nie wie, o czym mówię. Kto czytał, to już wie, do czego zmierzam. No i jeszcze kilka innych pobocznych wątków wobec naszego dzisiejszego rozważania, ale najpierw idziemy do Jezusa. Panie Jezu, na początku tego tygodnia przychodzimy do Ciebie, aby Tobie po raz kolejny zawierzyć nasze życie, nasze sprawy, także nasze misje w duszpasterstwie akademickim w Częstochowie i wszystkich, którzy przychodzą także spoza duszpasterstwa, którzy chcą przeżyć ten święty czas razem z nami. A w 603 punkcie Katechizmu Kościoła Katolickiego codziennie przez nas czytanego słyszymy słowa: Jezus nie doznał takiego odrzucenia, jak gdyby On sam zgrzeszył. W miłości odkupieńczej, która zawsze łączyła Go z Ojcem, przyjął w naszym oddzieleniu od Boga tak, że mógł w naszym imieniu powiedzieć na krzyżu: Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił. Marka 15:34, Psalm 21, 22,1. Bóg, czyniąc go w ten sposób solidarnym z nami, jako grzesznikami, własnego Syna nie oszczędził, ale go za nas wszystkich wydał. Rzymian 8:32. Abyśmy zostali pojednani z Bogiem przez śmierć Jego Syna. Rzymian 5:10. Dziękujemy Ci, Panie Jezu, za to, że Ty podjąłeś tę drogę ratowania rodzaju ludzkiego. Dziękujemy Ci za to, że choć nikt Ci Twojego życia nie zabierał, Ty sam miałeś moc, masz moc je oddać, jak powiedziałeś w Ewangelii, by móc je potem odzyskać. Dziękujemy Ci za to, że stałeś się dla nas znakiem miłości Ojca. Amen. Posłuchajmy Ewangelii z dnia, czyli posłuchajmy słowa w wersji interlinearnej. I wyszli faryzeusze i zaczęli dociekać razem z nim, szukając od niego znaku z nieba, próbując go. I westchnąwszy duchem jego mówi: dlaczego pokolenie to szuka znaku? Amen, mówię wam, jeśli dany będzie pokoleniu temu znak, I opuściwszy ich, znowu wsiadłszy, odpłynął naprzeciwko. Witajcie kochani, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Ci faryzeusze i uczeni w piśmie, którzy ciągle dociekają, badają Pismo Święte, szukają odpowiedzi, a jednocześnie tak utrudniają życie Jezusowi, że to się po prostu w głowie nie mieści. Ciekawa w ogóle perspektywa, nie? To jest w ogóle podpowiedź dla nas dzisiaj, że jeżeli odnajduję siebie jako tego, który utrudnia innym, to powinienem w pierwszym rzędzie sobie postawić pytanie, czy czasem nie wszedłem w miejsce, w buty faryzeuszów i uczonych w piśmie, torpedując jakieś dobre działania, które po prostu są. I mogę to robić nawet w dobrej wierze, tak jak faryzeusze i uczeni w piśmie robili to w dobrej wierze, to wystawiając najróżniejsze próby Jezusa, szukając odpowiedzi na pytania, które jednocześnie stawiali, ale także których odpowiedzi nie przyjmowali, bo to jest ciekawa sprawa. Dzisiaj naprawdę mamy w wielu sprawach dotyczących naszej wiary, dotyczących jakby nie patrzeć wymagań, które stawia Kościół, bardzo, ale to bardzo, bardzo podobnie. Natomiast w to dzisiejsze rozważenie Ewangelii wprowadza nas fragment kolejny z Księgi Genezy, z Księgi Rodzaju, kiedy pokazany jest Adam i Ewa i ich synowie, Kain i Abel. No i ciekawa sprawa, bo Kain, który składał w ofierze płody roli, niestety nie cieszy się przychylnością Pana. Ale dlaczego? Dlatego, że niektórzy mówią, no składał nie z tego, co było rzeczywiście jakimś porządnym darem, tylko zaczął kombinować. A natomiast Abel składa na ofierze płody roli i to jest to najlepsza ofiara, którą może złożyć. I Abla ofiara podoba się Panu, a Kaina ofiara wręcz odwrotnie. Jest ona ofiarą, na którą, jak pokazuje nam słowo, Bóg nie chciał patrzeć. Oczywiście konsekwencje tego są bardzo ciekawe, bo Kain się smuci, chodzi z ponurą twarzą. W końcu sam Pan <laughs> nie odpuszcza i pyta Kaina: Kain, co tam się stało? Dlaczego taki jesteś smutny? Dlaczego twoja twarz jest taka ponura? Ale tym samym Pan mówi do Kaina: gdybyś postępował dobrze, Miałbyś twarz pogodną. A jeżeli nie będziesz postępował dobrze, to grzech leży u twoich wrót i czyha na ciebie. Przecież ty masz nad nim panować. I co robi Kain? Czy on zmienia sposób postępowania? <laughs> Kain po pierwsze zwraca się do swojego brata, wyprowadza go na pole, rzuca się na swojego brata, no i zabija go. Oczywiście to nie pozostaje bez konsekwencji. Bóg pyta Kaina, gdzie jest twój brat? Gdzie jest Abel? I co odpowiada Kain? No, czy jestem stróżem brata mojego? Wiecie, to jest ciekawa sprawa. Kłamać Panu Bogu. <laughs> W ogóle to jest przekomiczne, nie? Pana Boga można okłamać, nie? I Bóg przypomina Kainowi, że krew brata tak mocno woła, że no właśnie. Trochę w innym kontekście, jak się słyszy te czytanie, można popatrzeć na dzisiejszą Ewangelię, na tych, którzy z zazdrością patrzą na Jezusa, któremu wychodzi to, co nie wyszło im. <clears throat> No bo przecież faryzeusze mieli pretensje o to. Jak to? Jak to? Przez tyle lat nie widziano czegoś podobnego. A Jezus dzisiaj jakby chciał jeszcze bardziej to pokazać w tej aklamacji z 14 rozdziału, 6 wersetu. Ja jestem drogą, prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. Panie Jezu, daj nam Twojego Ducha, abyśmy chcieli rozpoznawać Twoją obecność w naszym życiu. Daj nam Twojego Ducha, abyśmy chcieli w tej obecności wzrastać, abyśmy coraz bardziej byli ukształtowani na Twój wzór. Abyśmy, widząc to, że Ty nas kochasz, prowadzisz, chcieli dorastać do miary bycia uczniem, Twoim uczniem. Amen. Kochani, <clears throat> niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Subskrybujemy, lajkujemy. Zobaczcie, co jest w opisie dzisiaj, no bo wszystko się dzieje trochę też gdzieś z tyłu na zapleczu, a się dzieje. A jak Bóg da. Do zobaczenia jutro.